Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Wyznacz równanie osi symetrii trójkąta o wierzchołkach A, B oraz C. Zaznaczmy to w układzie współrzędnych. Rysunek wygląda mniej więcej tak. Mamy punkt A o współrzędnych minus dwa i dwa, punkt B o współrzędnych sześć i minus dwa i C o współrzędnych dziesięć i sześć. I teraz oś symetrii. Gdzie może iść oś symetrii? Na moje oko oś symetrii idzie przez wierzchołek B, ale musimy to na początku uzasadnić. Czyli najpierw pokażemy, że odcinek B C równa się A C. Jeżeli one będą tej samej długości, to znaczy, że trójkąt jest równoramienny, wtedy oś symetrii idzie przez wierzchołek, z którego wychodzą ramiona. No to liczymy sobie odcinek A B. Odcinek A B liczymy w ten sposób. Korzystamy ze wzoru z pierwiastkiem na długość odcinka, czyli od współrzędnej x-owej jednego punktu odejmuję współrzędną x-ową drugiego punktu i tak samo z y robimy, czyli będzie tak. sześć minus minus dwa, czyli będzie sześć plus dwa do kwadratu. Dodać, tutaj weźmiemy dwa minus minus dwa, czyli dwa plus dwa do kwadratu, czyli mamy sześć plus dwa, osiem do kwadratu, czyli sześćdziesiąt cztery, dwa plus dwa to cztery do kwadratu szesnaście, czyli pierwiastek z osiemdziesięciu tutaj jest. Teraz tutaj liczymy sobie odcinek C B. Też z tego samego pierwiastka, czyli będziemy mieli tak dziesięć minus sześć do kwadratu, dodać, tutaj weźmiemy sześć minus minus dwa, czyli sześć plus dwa do kwadratu. Co to będzie? To będzie tak, dziesięć minus sześć to jest cztery do kwadratu szesnaście, plus sześć plus dwa to jest osiem do kwadratu sześćdziesiąt cztery, czyli też pierwiastek z osiemdziesięciu. To też jest pierwiastek z osiemdziesięciu, czyli oś symetrii faktycznie idzie przez wierzchołek B. I idzie pod kątem prostym do odcinka A C. To co teraz musimy zrobić? Czyli to był pierwszy krok. Drugi krok, liczymy sobie prostą A C. Liczymy sobie prostą A C, czyli piszemy y to jest A X plus B, podstawiamy punkt A, podstawiamy punkt C, czyli dwa to jest minus dwa a plus B, podstawiamy punkt A i sześć to się równa dziesięć a plus B, podstawiłem punkt C. Bierzemy to w klamrę, podkreślamy, odejmujemy. sześć minus dwa to cztery, dziesięć a minus minus dwa a to jest dwanaście a, b odjąć b się skraca, dzielimy przez dwanaście, czyli a to się równa cztery dwunaste, czyli jedna trzecia. Jeżeli a to jedna trzecia, wstawiamy na przykład tutaj i mamy wtedy, że dwa to się równa minus dwa razy jedna trzecia plus b, czyli dwa to się równa minus dwie trzecie plus b, czyli z tego wniosek, że b to dwa i dwie trzecie. Nasze b to dwa i dwie trzecie. Skoro tak, no to równanie prostej A C Prosta A C to jest y równa się jedna trzecia x plus dwa i dwie trzecie. To nam się za chwilę przyda. Teraz tak. Potrzebny też jest ten punkt albo ten punkt. Tak naprawdę tutaj jest środek odcinka A C. Moglibyśmy go policzyć, ale w sumie nie musimy, bo wiemy, że oś symetrii przejdzie przez B. Czyli trzeci krok, jaki zrobimy, to jest policzymy prostą prostopadłą do A C, do prostej A C przez B. Czyli prosta prostopadła musimy wiedzieć, że ma odwrotny i przeciwny współczynnik kierunkowy, czyli odwrotną i przeciwną liczbę przy x do jednej trzeciej, czyli to będzie minus trzy x plus b. No i podstawiamy teraz za x sześć, za y minus dwa, czyli minus dwa to jest minus trzy razy sześć plus b, minus dwa to jest minus osiemnaście plus b. Minus osiemnaście na lewą stronę, czyli będzie szesnaście, to jest b, b to szesnaście. Czyli zobaczmy równanie naszej osi symetrii. Oś to jest y równa się za x, za a minus trzy, czyli minus trzy x plus szesnaście. Na oko jest szansa, że tutaj będzie punkt przecięcia osi y szesnaście, to jest odpowiedź. Czyli to zapisujemy tam, gdzie jest odpowiedź.